Czy tak naprawdę Tupac Shakur nigdy nie zginął, a jedynie sfingował swoją śmierć? O tym wszystkim za chwilę, ponieważ dziś swoją rodzinę obchodziłby albo obchodzi Tupac Shakur, więc ja opowiadam dalej, a ty jeśli lubisz jego muzykę, to mnie zaobserwuj, a codziennie będziesz wiedział, jaki tego dnia jest dzień lub kto znany ma urodziny i napisz w komentarzu znicz dla Tupaka. Jedziemy! Oficjalnie Tupac został postrzelony podczas drive-by'u siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i tydzień później, trzynastego września, zmarł w szpitalu. Ale nie brakuje przesłanek, które od wielu lat napędzają teorie spiskowe i sprawiają, że wiele osób nadal wierzy, że Tupac żyje, a oto kilka najmocniejszych ku temu argumentów. Numer jeden. Zdjęcie ciała Tupaka po sekcji zwłok jest jedno i do tego bardzo podejrzane. Wielu twierdzi, że wygląda na nim jak manekin. Do tego akt zgonu wypełniony z błędami. Ciało skremowane dzień po śmierci, co jest nietypowe w przypadku morderstw, ponieważ z reguły zostawia się je na dłużej do sekcji i śledztwa. Co więcej, rzekomy pracownik zakładu pogrzebowego, który dokonywał kremacji, krótko po tym zniknął. Numer dwa. Ostatni album przed śmiercią Tupac wydał pod pseudonimem Makaveli, czym nawiązuje do Niccolo Machiavelliego, włoskiego filozofa, który pisał o pozorowaniu własnej śmierci, by oszukać wrogów. Numer trzy. Po śmierci Tupaka ukazało się więcej albumów niż za jego życia z nowymi tekstami i wokalami. Niektóre piosenki zawierały odniesienia do bycia żywym po śmierci, ucieczki, a także nazwiska osób, które zyskały sławę dopiero po jego rzekomej śmierci, co szczególnie wzbudziło podejrzenia, że utwory te zostały nagrane później. Numer cztery. Wielu ludzi, w tym celebrytów, twierdziło, że widziało Tupaka po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, między innymi w Malezji, na Kubie, w Meksyku czy w Las Vegas. Zaczęły się również pojawiać zdjęcia i filmy z mężczyzną do złudzenia przypominającego Tupaka. I numer pięć. Brak rozwiązania sprawy do dzisiaj i sprzeczne relacje świadków. Na przykład niektórzy twierdzą, że po zamachu raper był przytomny i rozmawiał z policją, a inni, że był nieprzytomny i nie miał jak z nimi gadać. Tak więc racjonalnie rzecz biorąc, Tupac zmarł dwadzieścia dziewięć lat temu, acz mi, jak i pewnie wielu z was, coś tutaj jednak nie pasuje i aż chce się wierzyć. Pozdro.